Siemanko, siemanko, Marco Marecki, kłaniam się bardzo niziutko. Oczywiście z gorącym zaproszeniem już 19, 20, 21 lipiec. Pod Opolem Polska Nowa Wieś, Master Truck. Wydanie jubileuszowe, 20 już. Także będzie się działo mnóstwo atrakcji. A z mojej strony zaproszenie w sobotę na wieczorną imprezę. Zagramy do białego rana. A najlepsze klimaty muzyczne, będzie pełna moc, pełna energia. Mam nadzieję, że się tam spotkamy wszyscy. Zapraszam gorąco serdecznie. Do zobaczenia właśnie już tam na miejscu. Do usłyszenia. Hej!
To jest mój świat.